W, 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 w.
Previously on Alan Wake. Under the influence of the Dark Presence, I wrote a horror story that is coming true.
Witam w piątej nocy z Alanem Wake'iem,
Jagger had been my editor, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful.
w której dowiemy się w końcu wszystkiego.
Some part of me had been aware enough to write my escape into the story.
Ale nie powiem, że była ostatnia, bo w sumie jeszcze są dwa specjalne odcinki.
The lake, it, it does something to the works of art created here. It makes them come true. My mom gave me this old light switch.
The clicker.
Alice is being kept in a dark prison. I need to find Cynthia Weaver to fix this.
Asgard.
It's your fault, and you're gonna pay for it.
Pstrykacz.
Well, we're expecting...
Ojej! To nie było planowane. Chciałem poklikać.
Script pages were gone. The F B I agent had taken them.
Uhu! Nie udało mi się cofnąć do tego, co zgubiłem.
I think my tongue just took a crap in my mouth.
Nie wiem. Nie wiem. Nic nie wiem teraz.
Oh, wait, we're in jail now?
Jestem w celi.
Oh, ow.
Pary, wiesz kim jesteśmy?
Ow, this is not good.
Mordercami.
That about sums it up.
Oh, I am never drinking again.
Już nigdy nie wezmę alkoholu do ust.
Uh,
I need to talk to Weaver.
Za mocny bir, bim, birber.
She's the one in the song. The lady of the lake.
Bimber.
what, the crazy lady? Ugh, whatever you say, Al, but we're stuck here.
What the hell kind of game are you playing, Nightingale? You haven't even interviewed Wake.
They're not gonna...
I had some reading to do first, Sheriff.
Tell me more.
And let me tell you, it was an interesting read. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. There's no way you're walking out of here.
A, jestem księżniczką.
You hear me in there, Bret Easton Ellis?
Boże, co ja robię?
Huh?
Agent Nightingale, I want to talk to your superior.
Well, we all want things, Sheriff. I wanted my...
Baletnica.
Look, that's not possible right now.
Czemu dopiero teraz to odkryłem?
Agent Nightingale, I insist.
Cienie napadają na komisariat. O Boże. Atak.
Wake, what's wrong?
Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick.
Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this.
You're joking.
Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were sober and if I actually believed you were here on official business.
<laughs> Był pan <laughs> trzeźwy i faktycznie wierzyła, że pan co?
Whoa! Get, get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. I know
Nara.
Oh my God!
Light.
Dobrze mu, kto go lubi tam?
We need light.
Dawaj mi latarkę.
It's the only way to fight this thing.
In my office.
Give that shit to me.
I've got your things there. Follow me.
Fuck you!
Oh, man, we're sitting ducks with the lights out.
O, kartki, kartki, kartki!
Stay cool.
Idź sobie, Barry.
I can get the emergency power on.
Nightingale tried to make sense of the manuscript. It was disjointed and strange. He didn't understand half of it, but it all rang true. Impossibly true. He took out his hip flask when he reached the page that described how he reached the page that made him take out his hip flask. It wasn't the booze that made his mind reel.
Sięgnął po piersiówkę w chwili, gdy dotarł do strony, na której opisano, jak dotarł do strony, która sprawiła, że sięgnął po piersiówkę. <laughs> To jest... jak prawie jak incepcja. Tylko nie wiem, jak to nazwać nawet teraz.
Nightingale felt the situation veering out of his control, but the gun at least felt steady in his hands. He was ready to fire, resolved that he would let this happen over his dead body. And yet he hesitated. He had seen this moment before, read it in the page. He was transfixed by the deja vu and the horror that he was a character in a story someone had written. Then the monstrous presence burst in behind him and dragged him.
Ha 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 ha. I dobrze, nie czytam dalej. Weźcie tym światłem, nie dawajcie mi po oczach, bo oślepnę. Co to? Raca moja. Co jeszcze tu fajnego macie? Jeszcze jedną racę. Zawsze coś. Bary, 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 bary. Bary, bary, nie jest ci za ciepło w tej kurtce? Termosik. On nie jest jakiś większy? Interesting. Mm-hmm. O! Nie powiem, nie wyjdziemy. Zamknięte. No już, już, idę no. Kobieta będzie naprawiać korki. O Boże. Wow.
Here are your things. Wake, what do I need to know? What do you need from me?
Moje.
They can be hurt in the light, only in the light, and I need to find Cynthia Weaver.
Moje. Moje.
She can help me stop this.
Moje.
Light. Check. Cynthia. She lives in the old decommissioned power plant. I can get you there pretty quickly in the rescue chopper. Come on, let's get back to your friend.
<gasps> Strzelba powtarzalna.
Wheeler, I need you to stay here.
What? No.
We're going to fetch our ride, but I have friends who need to be warned about this, and I can't be in two places at once. I need your help.
Well, okay.
No okej.
Here's a list of people and phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay?
Oślepnij, Barry, oślepnij.
They'll know what to do.
Night Springs? Like the T V show? Gotcha. Oh, hey, that radio guy is on the list, Maine. Who's Frank Breaker? He related to you?
My dad.
Hey, is this like a secret society?
Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back.
No patrz, reaguje, jak mu światłem po oczach robię.
Uh, you'll come back for me though, right?
A Wake jest za głupi, żeby tak robić.
As soon as we get the chopper ready. Thanks, Wheeler. I owe you one. Okay, let's go, Wake. Through the back.
My hangover wants a pizza.
Boję się.
You think there's any way I could order one out?
Zostań tu, Barry, może cię nikt nie wpierdoli. <clears throat>
Uh, hello, Barry.
Nie czuję, żeby to był dobry pomysł. Lol. Nic się nie dzieje.
Oh, hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls.
Sarah asked me to tell you something. She says...
We can't reach the gate's control box from here. We need to get to the other side over the rooftop.
Dają tu co?
I'll go. I'll open the gate for you once I'm across. You stay here in the light and cover me, Sheriff, okay?
O. Ja tu szukam tylko jakichś itemów. O. Na przykład baterii. To jest jedzenie? To są jagody? To jest winogrona? Nie wiem, coś do jedzenia, tak czy siak. Wszystko jest do jedzenia.
I needed to reach the rooftop to get to the other side of the broken gate.
Aha, dobra, ty Wake jesteś taki, taki podróżnik, że wchodzisz na dachy. Dobra, mm, zapiszę se tu, tak? Tam gdzie światło, tam jest zapis, dobra. Jak wyjdę i wejdę, to znowu się zapiszę? Nie, dobra. Chciałem tylko sprawdzić. Te drzwi są otwarte? One są zamknięte, kobieto. A Wake jest za głupi, żeby tam wejść. A, tam jest drabina, ojeny. Byłem taki mądry, nawet nie wiedziałem. Jaki renifer w ogóle. Wytyfy. Straszny. Kruczki. Kocham was.
Gluty. E, wyjebało mi komputer. Blue screen of the death! Dobra, ale teraz już mogę sobie grać. I tak fajnie, że zapisało mi właśnie tam na tym bojlerze. Dobra, teraz kruki. Wypierdalać, głupie ptaki. Aaaa! Nienawidzę tych kruków. Boże, muszę skakać.
Hey, Sheriff, your password. Night Springs? What's that all about?
It's a stupid joke we have that Bright Falls is the original inspiration for the T V show.
To hasło. Wtf.
This town can get weird at times. Never this weird, though.
No tak, bo w końcu był serial z Alanem Wake'iem. Znaczy, znaczy nie z Alanem Wake'iem, tylko z, tą, z tym miejscem, Boże.
You need to bypass the damaged control box.
What am I, an electrician? Hold on!
Trzeba obejrzeć. Strasznie te baterie się wyczerpują szybko. Taki jestem cheater.
Oh, damn, that's smart.
Good job, Wake. Okay, stick close.
Roztwieram zamki.
Our first stop is the town hall. The keys to the chopper are there.
Chcę to. Moje. Będę z tą kobietą łaził teraz? Nie wiem, czy to dobry pomysł ze mną gdziekolwiek iść. A! A może ona mi pomoże? Widzisz ty ich, czy nie widzisz? Boże, ta latarka jest słaba, chcę moją. No, to chcę. Jeszcze zmienić nie mogłem. Tu coś jest fajnego?
Raca. To jest takie fajne. Cudowne. Dobra, idziemy stąd. Ta mgła jest jakaś taka krzywa. Ty biegniesz, idziesz, nie wiem. Idź sobie. Głupie autko. Wytyfy, nie, ja się boję tymi ulicami chodzić. Tu jest tak dużo miejsca.
Look out!
Lol. Mówiłem, że to będzie źle. Mówiłem, że ten renifer jest nawiedzony. Znaczy, może nie mówiłem, ale wiedziałem.
Hold it right there!
No, no, no! Son of a bitch. Mam pomysł.
Freeze!
Taki fokus poszedł, że ja nie wiem. Ty się zajmij, ja tu sobie potem... Nara! Chodź. Moja raca. Żegnaj, raca. Nie wiem, co się z tamtym wozem stało. On tam dalej jest. Ale nic nie robi jakoś konkretnie. O! Termosik. Nom nom nom.
Over here, Wake! The chopper's in the other direction!
Ależ dobra ta kawa. Wake, idź. Tu jest fajny ten, itemki. A to mogę otworzyć? Pewnie, że nie. Rakietnica! Dobra. Tu nic nie ma? Nie ma? Dobra, idę. Ta kobieta tam czeka. Coś jeszcze? Nie, nie. Chcę tam wejść. Nie mogę. Tam są to toalety. Toalety, Boże, co ja tworzę? O, tu też coś macie? O!
The air smelled of fish. This was Bright Falls' industrial area. There was probably a cannery nearby.
To niedaleko na pewno była fabryka konserw. Ty to, Alan, jesteś taki... Taki poeta. O, gosh.
Czemu mnie zostawiłaś, kobieto? To niebezpieczne zostawiać w poetę, poetę, pisarza samego. Och, ale mi dużo tej amunicji zostało, nie powiem, nie? To jest zamknięte. Po co tu przyszedłem? Ja chcę tylko itemy, dawać mi itemy. Jej. Znowu więcej jak rak- do rakietnicy. To takie przydatne. Szczególnie, że ja tej rakietnicy nie używam. Czemu ona biegnie beze mnie? Jak zginę, to będzie na nią. Ale w sumie tu jest jasnawo, więc nie rozumiem, czemu oni atakują. Race! Oh no, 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 no! Come here! Dobra, idziemy. Termos! You are mine now. A to nie termos. Czuję się oszukany. Ładnie.
And I thought New Yorkers were rude.
Powiedzcie mi, że ona ma nieskończoność amunicji. Elki. To ty się tam baw z nimi, ja skorzystam tutaj, nie? Mam nadzieję, że to ci nie przeszkadza jakoś specjalnie. No nie strzelaj do niego, tempa Dido.
Itemki, o, wcisnąłem coś. Zapisy, wszystko. A tam nie było nic fajnego? Tam był termos, a jestem debilem jednak. O Boże, za kretyn. Alan, na biurko i przeskakuj, co ty tworzysz teraz? Męczył się. Ta kondycja za pięć groszy. Mm. S O S. Brian's Dinner. No i co, już nie wejdę, to mi chcecie powiedzieć? Żal. Mój termosik. Będę płakał. Mm. A może da się tędy przeskoczyć? Nie? No dobrze. Poddaję się. Kobieta uciekła. Szeryf Sara. Na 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 na. Śmietnik. Myślałem, że kibel jest otwarty.
Wake, over here! There's light!
Termos, tam jest termos. Nie pozwolę ci zostać takim samotnym tutaj. Chodź ze mną. Wy też. Frendo. Samochód mogę wziąć?